To nie była zwykła rozmowa, to była publiczna kompromitacja, której poseł Tuska Sławomir Ćwik nie zapomni bardzo długo. Zbigniew Bogudzki w kilka minut zrobił z niego polityczne pośmiewisko, obnażając brak przygotowania, chaos w wypowiedziach i kompletną bezradność wobec prostych pytań. Już po pierwszych dwóch zdaniach było jasne, że role się odwróciły, a ten, kto miał atakować, zaczął się bronić. Bogucki nie krzyczał. On robił piekło spokojem, ironią i faktami, punktując każdą nieścisłość. Im bardziej poseł Tuska próbował uciekać w slogany, tym bardziej zapadał się pod ciężarem własnych słów. Studio szybko zrozumiało, że to starcie ma tylko jednego zwycięzcę. Lecimy. Pytanie do pana posła Ćwika, jak pan widzi rozwiązanie tej sytuacji? Znaczy ja może najpierw jeszcze analiza tej sytuacji, w mojej ocenie inspiracją do działania pana prezydenta jest pan Sławomir Cenckiewicz, który ma problem z uzyskaniem certyfikatu bezpieczeństwa, to jest oczywiście pytanie, że służby jednak wiedzą więcej niż my, dlaczego tego certyfikatu nie ma i myślę, że on mógł zainspirować pana prezydenta, żeby w tej chwili wykorzystać, Tą sytuację. Z drugiej strony postępowanie pana prezydenta w stosunku do osób, które mają służyć Polsce jako oficerowie ABW i służby kontrwywiadu, służby wywiadu tak dzisiaj potrzebni Polsce wobec hybrydowej wojny ze strony Rosji i wojny w Ukrainie, to wygląda trochę tak, nawiązanie do Piaskownicy. Każdy z nas w Piaskownicy, w przedszkolu, w szkole widział, że byli tacy, którzy byli silni wobec słabych, ale słabi wobec silnych. I tak mniej więcej wygląda postępowanie pana prezydenta, który wykorzystuje swoją siłę wobec tych osób, które nie mogą się w żaden sposób bronić, które zrobiły wszystko ze swojej strony, uzyskały kwalifikacje na stopień oficerski i zostały przez pana prezydenta tego pozbawieni. Niestety, ale tutaj pan prezydent trochę pomylił urząd prezydenta. Z kibolską ustawką, gdzie decyduje tylko siła. A co proszę by się stało, słowo. sekundę, panie ministrze, a co by się stało, gdyby ci szefowie służb przyszli do pana prezydenta i się z nim spotkali? Ale proszę zwrócić to byłoby uwagę coś na złego? artykuł, który a. zacytował pan minister Bogucki. Prezydent otrzymuje informację, a więc prezydent zwraca się z zapytaniem, zgodnie z ogólną zasadą pisemności, która obowiązuje w administracji, zwraca się z zapytaniem, jakie informacje chce uzyskać, i następnie te informacje, na ogół objęte klauzulą tajności lub ściśle tajne, trafiają do kancelarii tajnej. I te informacje, wszystkie pan prezydent, jak usłyszeliśmy, otrzymał. Nie ma problemu. Natomiast Pan prezydent nie jest osobą, która może sobie wzywać na dywanik wybranego urzędnika państwowego, w tym szefów służb i go odpytywać. To nie na tym polega funkcja prezydenta w polskim porządku konstytucyjnym. Dobrze. Ustawa mówi: Sekundę. otrzymuje informacje. Informacje otrzyma. Panie ministrze, konkretne dwa pytania. Po pierwsze tak, czy prezydent został zainspirowany do tej sprawy przez ministra Cęckiewicza i dwa czy prezydent ma prawo, to jest oczywiste z tego artykułu, który pan cytował, wynika, otrzymać informację, ale czy szefowie służb są zobowiązani do spotkań z prezydentem? Po pierwsze, pan prezydent Karol Nawrocki podejmuje zawsze ostatecznie decyzję sam. I te wszystkie tutaj snucie domysłów ma tyle wspólnego z prawną, co nic. To jest jakby pierwsze pytanie. Jeżeli chodzi o drugie pytanie, to pan prezydent ma absolutne prawo, do żądania tych informacji w takiej formule, jak prezydent Rzeczypospolitej zażąda. I to nie premier Tusk, nie szefowie służb będą limitować prezydenta Polski wybranego wolą narodu, tylko prezydent będzie o tym decydował. Naprawdę I musicie może Państwo się do tego przyzwyczaić. Jeżeli chodzi o to, że dzisiaj Państwo tak próbujecie te krokodyle łzy wylewać, to dlaczego nie nominujecie od. Wielu lat tysiąca, ponad tysiąca polskich sędziów. Dlaczego tego nie robicie? Mimo że prezydent jest na to gotowy, blokujecie te no kariery. To jeżeli chodzi, o... Nie, pośle, no, nie jeżeli nie chodzi o oficerów, jeżeli chodzi o oficerów, proszę zauważyć. Wszystkie awanse na pierwszy stopień oficerski, pan prezydent w wojsku polskim podpisuje, nie ma z tym żadnego problemu, bo jest współpraca, jest normalna rozmowa z resortem obrony narodowej. Jeżeli chodzi nawet o MSWiA, czyli służby podlegające, policja. Straż Pożarna nie ma żadnych problemów, jeżeli chodzi o awanse na pierwszy stopień oficerski i na stopnie generalskie, bo pan prezydent kieruje się dobrem i interesem państwa, natomiast Donald Tusk. Prawda. I służby specjalne dzisiaj działają na polityczne zlecenie i próbują wywierać wpływ na polityków, próbują wywierać wpływ na prezydenta. I też do Pana europosła Tyszki: pan, panie, panie Europośle, jeżeli Pan twierdzi, że prezydent i to jest prawdziwe, jest pozbawiony dostępu do informacji, przynajmniej części informacji niejawnych. A służby nie wykonują swoich obowiązków ustawowych, to prezydent musi reagować i reaguje. I ostatni. Ale spróbujcie rzecz. się dogadać do Dobra Dużo było o tym i Polaków po Dużo było o tym konkursie. Jaką prezydent Rzeczypospolitej, działający w imieniu bezpieczeństwa Polaków, może mieć pewność, że te osoby, które są wskazane na te stopnie oficerskie, to są osoby, które zostały odpowiednio zweryfikowane. Skoro na czele tych służb stoją ludzie, którzy przeprowadzali reset z Rosją, stoją ludzie, którzy nie wykonują ustawy, stoją ludzie, którzy boją się premiera i nie przychodzą do prezydenta. Jaką pewność ma prezydent rzeczywiście Ale panie, panie ministrze, konkretne pytanie mam do pana. Sekundę. sekundę. Czy panowie S się umówili z prezydentem? Było ustalone spotkanie? Czy tylko było zaproszenie ze strony prezydenta? Mówię o szefach służb. Było zaproszenie ze strony prezydenta. i Czyli nie, oni nie tych, potwierdzili i tych spotkań. I tym samym do ostatniej chwili nie było żadnej odpowiedzi. W dniu, w którym, w dniu, w którym miało odbyć się spotkanie, wiem, godzinę czy bardzo krótko przed tym, były informacje o tym, że wpłynęły jakieś materiały do kancelarii Tajmy, a to nie są w pełni materiały, o których chciał rozmawiać pan. E, czy dostał prezydent, wszystko znaczy. prezydent, czy nie? Dostał nie, nie wszystko. Nie dostał Prezydent może miał takie zadanie. To było problemu. bardzo krótkie pismo, w którym prezydent mówił, że chce rozmawiać o agencie bezpieczeństwa. Więc to do prezydenta należało, jakie informacje chce pozyskiwać i jak chce rozmawiać ze służbami. Premier Tusk, Premier Tusk został o tym poinformowany i Znaczy wie pan, to co dzieje się na pana komisji, to nie tylko uszy bolą, ale po prostu nie można na to patrzeć, jak pan prowadzi tę komisję, więc niech pan nie mnie tam. nie recenzuje. I bardzo będę zobowiązany, bo jest pan redaktor, który jest Dobrze, i są widzowie. Panie ministrze. Proszę Państwa, proszę Państwa, zbliża się 11 listopada, tak? Te nominacje były związane z tym Świętym Niepodległości. Bardzo Państwa, panów proszę o, o uspokojenie emocji. Czy pani poseł widzi jakieś rozwiązanie tej sytuacji? Czy na horyzoncie, czy raczej to tak będzie trwało przez kolejne dwa lata koabitacji? Mam nadzieję, że dłużej. Że dłużej? Nie, znaczy e, uważam, że prezydent po prostu znudzi się w końcu e, tym odgrywaniem e, prezydenta Trumpa, bo tak naprawdę to jego naśladuje. Tylko że Polska nie ma systemu prezydenckiego. Mamy inną konstytucję, inne zasady i to nie prezydent rządzi państwa. Może konstytucja tylko jest premier. nieprecyzyjna. Mhm. Konstytucja jest. jest precyzyjna. Mamy ją po prostu inną niż takie kraje, w którym system prezydencki jak Francja czy jak y, Stany Zjednoczone funkcjonuje. A propos, proszę państwa, y, czy pani wybiera się na marsz niepodległości? Nie. A dlaczego? Kiedy się nie wybieram? To jest marsz organizowany przez środowiska nacjonalistyczne i nie mam ochoty w nim uczestniczyć. A pan... Będę składać oczywiście to... kwiaty, jak co roku, upamiętniać polską niepodległość, upamiętniać takie postaci jak Ignacy Daszyński. Także jak najbardziej co roku jestem wierna polskiej tradycji, wierna niepodległości naszego kraju i będę ją upamiętniać w sposób godny. A pan chciałby, żeby pani poseł przyszła na marsz? Chciałbym, tylko widzicie państwo, to nie jest takie proste jak mówi tutaj pan poseł Tyszka. Ja teraz mógłbym powiedzieć tak samo jak pan poseł Tyszka, dogadajcie się, proszę bardzo. Widzicie państwo, to nie jest takie proste i e, chodzi tylko o to, Ale czy nie ma żadnej wątpliwości, nie, nie ma żadnej dla dobra państwa, tak jak pan mówi, dogadajcie się. I teraz tak. To jest bardzo proste moim zdaniem na końcu. Mianowicie nikt nie ma wątpliwości w tym zakresie, bo pani poseł oczywiście ma rację w tym zakresie, że my nie mamy systemu prezydenckiego jak w Stanach Zjednoczonych, ale nie ma żadnej wątpliwości, że tutaj na końcu decyzję podejmuje prezydent Rzeczpospolitej. I w związku z tym, jeżeli chce podjąć dobre decyzje i wzywa ludzi, którzy zgłaszają te wnioski, po to, żeby z nimi przedyskutować, żeby podjął mądrą decyzję. Co jest z tym złego? Znaczy kto tutaj jest stroną kto tutaj jest stroną ofensywną, kto tu jest stroną agresywną? To jest jednak Najwyższy obywatel Rzeczpospolitej, on nie reprezentuje sam siebie, tylko Polaków, którzy go wybrali. Dobrze, ja już widzę, że Państwo siebie nie przekonacie w tym programie. Pytanie Pamiętaj, do Pana. też jest nad nim. Pytanie do Pana, Panie Pośle, czy pan prezes Kaczyński, bo wiem, że będzie na marszu Niepodległości, będzie występował publicznie, dostał prawo do przemówienia od organizatorów, czy nie? My nie ubiegaliśmy się o takie prawo, natomiast weźmie udział i będzie inna forma. Wystąpienia. Tego. Będzie inna forma wystąpienia przed marszem czy po? Przed, przed marszem prezes Kaczyński zabierze głos i potem pójdzie w marszu. Tak jest. A co zrobi Polska 2050 11 listopada? A czy ja oczywiście biorę udział w marszu, ale nie w Warszawie, tylko w Zamościu. Tam obchodzę zawsze 11 listopada. Uroczysta sesja Rady Miasta, uroczystości na rynku wielkim. Zapraszam, jeden z najpiękniejszych rynków w Polsce. I później marsz ulicami Zamościa. Co roku tak świętujemy. Święto Narodowe 11 listopada, uważam, że jedno, jedna z lepszych form. Natomiast jeszcze wracając do tematu wykorzystywania służb, bo to bardzo dzisiaj wybrzmiało. Proszę Państwa, po 1989 roku nikt tak nie wykorzystywał służb w walce politycznej jak ministrowie rządu Prawa i Sprawiedliwości, a konkretnie Pan premier Kamiński i minister Ziobro, ukrywając nawet przed premierem, przed wicepremierem zakup systemu Pegasus, a następnie wykorzystując go nawet do inwigilacji szefa sztabu e, największej partii opozycyjnej w trakcie kampanii wyborczej. To jest naprawdę niespotykane. Wyrok w tym I, Dobrze, nie, tak nie wykorzystywał wyrok są, w tym zakresie. I właśnie w tym momencie stało się jasne, jak bolesna była ta porażka. Bogucki nie tylko wygrał tę rozmowę, on ją całkowicie przejął i poprowadził na własnych zasadach. Każda próba zmiany tematu była natychmiast rozbijana. Każde hasło bez pokrycia kończyło się pytaniem, na które nie było odpowiedzi. A cisza w takich momentach mówiła więcej niż tysiąc słów. Najbardziej uderzające było to, jak szybko rozsypała się pewność siebie po stronie obozu Tuska. Zamiast konkretów pojawiały się nerwowe reakcje, zamiast argumentów, powtarzane frazesy. Bogucki cierpliwie pozwalał rozmówcy mówić, po czym jednym zdaniem wywracał całą konstrukcję. Bez emocji, bez wysiłku, bez litości. To starcie pokazało brutalną prawdę o politycznej debacie. Gdy ktoś. Nie jest przygotowany. Nawet najlepsza narracja pr nie przetrwa zderzenia z faktami. Bogucki zrobił z tej rozmowy pokaz siły, a poseł Tuska został postawiony w sytuacji, z której nie było wyjścia, ani merytorycznego, ani wizerunkowego. Dla widzów była to jasna lekcja, jak wygląda polityczne sprawdzenie, a wynik był jednoznaczny. Bogucki wyszedł jako zwycięzca a po drugiej stronie zostało tylko napięcie, frustracja i świadomość, że to piekło wydarzyło się na oczach wszystkich.